Cześć, z tej strony Adam, czyli Twój specjalista od fotowoltaiki. Dzisiaj poruszymy kwestię związaną z opłacalnością. Kto na tym faktycznie zarabia i zaoszczędzi swoje pieniądze dzięki takiej inwestycji, a kto na tym no nie zyska, albo zyska za piętnaście dwadzieścia lat, czyli szczerze mówiąc kiepska średnia inwestycja. Kto zyska? Zyska ta osoba, która ma faktycznie dosyć duże rachunki i miesięczna oszczędność faktycznie będzie liczona gdzieś tam w kilkaset złotych. Czyli najbardziej kto zyskuje? Zyskują na przykład firmy. Firmy, które płacą za kilowat dwa, trzy złote za każdy kilowat energii elektrycznej, a tak naprawdę dzięki fotowoltaice no, mogą zredukować te koszty, zwłaszcza że to są dosyć już wtedy duże instalacje fotowoltaiczne i wtedy faktycznie taka instalacja wychodzi dosyć tanio. Przy obecnych cenach myślę, że tutaj możemy mówić o takich instalacjach kilkadziesiąt kilowatów na poziomie gdzieś około dwóch tysięcy złotych za jeden kilowat peak, czyli no te stawki naprawdę są już dosyć fajne, czyli tak naprawdę jeżeli mówimy o dużych zużyciach, tutaj tak naprawdę taka instalacja może zwrócić się w rok, może w dwa. A kto nie zyska? Nie zyska taka osoba, która będzie musiała zapłacić za małą instalację fotowoltaiczną, na przykład około, cenę około gdzieś tam dwudziestu do trzydziestu tysięcy, dotacji dostanie na przykład pięć tysięcy, no i na przykład z trzydziestu tysięcy początkowych zostaje, dajmy na to dwadzieścia pięć, no i dwadzieścia pięć tysięcy podzielić na oszczędność rocznie około stu czy nawet dwustu złotych, no to tak naprawdę no będzie tutaj trzeba wiele lat czekać, aż taka instalacja się zwróci. A dzięki oczywiście lepszym dotacjom i instalacji bardziej dobranych pod konkretną inwestycję, czyli na przykład mając na uwadze to, że mamy dotację piętnaście tysięcy, instalację montujemy nie za trzydzieści, a na przykład za dwadzieścia, no i pięć tysięcy złotych, no to jest już taka moc, że tutaj faktycznie nawet jeżeli nie będzie zwracała się przez cały rok, a nie będzie na pewno, ponieważ no niestety w zimę nie ma produkcji, jesień, wiosna jest jeszcze w miarę ok, w lato jest rewelacja i w tym okresie będzie się zwracała ta instalacja, czyli tutaj dwa lata, trzy lata i również taka instalacja bez problemu może się zwrócić, może gdzieś tam do trzech, czterech, ale no to i tak są cztery lata, czyli bez problemu tutaj mamy tą pewność, że w fajnym czasie taka instalacja się zwróci, ponieważ no, w bardzo dużym stopniu jest po prostu pokryta ze środków z dotacji. Wszystkie te informacje oczywiście są dla nowych instalacji, czyli dla instalacji, które zostają przyłączone w obrębie ostatnich lat, miesięcy, czyli na tych nowych zasadach. No i tutaj faktycznie, no jeżeli ktoś ma starą instalację, może ładować olbrzymie instalacje i faktycznie zarabia, oszczędza na tym, ponieważ magazynuje sobie to w zakładzie energetycznym, ale jeżeli chodzi na przykład o te nowe zasady, no to niestety no, ceny odkupu aktualnie są kiepskie, a czas pewnie pokaże to, że będą to jeszcze gorsze ceny odkupu, dlatego tak naprawdę idziemy typowo w autokonsumpcję, a ewentualnie właśnie wspomagamy się magazynem energii. Bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam Cię do innych naszych materiałów oraz do naszych TikToków i innych pełnych filmów z naszych realizacji, gdzie montujemy pompy ciepła, fotowoltaiki. Zapraszam Cię również do zostawienia komentarza z jakimś pytaniem, gdzie następnym razem postaram się odpowiedzieć na ten komentarz właśnie w postaci takiego wideo, bądź po prostu odpisując, jeżeli masz Bardzo dużo pytań. Najlepiej zadzwoń, zapytaj, a ja Ci chętnie opowiem o wszystkich informacjach związanych z dotacjami oraz instalacjami pomp ciepła, fotowoltaiki i całą branżą O Z E. Nie zapomnij również o lajku oraz o subskrypcji, aby nie pominąć kolejnych naszych tego typu materiałów.